Siema widzowie, dzisiaj będziemy grali w Robloxa i z dzisiejszego odcinka będziemy grali Doorsy. Ale oczywiście, że ktoś musiał wejść, więc musimy zmienić elewatora. Nie, kurde, zaraz, kurde, nie wytrzymam, kurde, zaraz, nie wiem, kurde, zaraz. O, roomsy. Fiu, fiu, fiu. Dobra, będzie odcinek, będzie odcinek, będzie odcinek. Dobra, jedna osóbka i robimy elewatorę. Dobra. Zobaczymy, o co w tym chodzi, bo ja jeszcze nie wiem. Ja nic jeszcze nie wiem. Nie wiem, kurde, będą jakieś... Nie wiem, paranormalne zjawiska. <laughs> Może. Wezmę flashlighta i shearsy. Okej, jesteśmy. <clears throat> Rozejrzymy się po mapie. A, to nieźle. Tutaj mamy jakieś... O, ptaszki! Jakie słodkie! O, odleciały, no super. No nie gadaj, że ja kupiłem shearsy tylko po to, że tutaj są shearsy. No debil jestem. Za przeproszeniem. Co? Ja nie wiem, o co chodzi ogólnie. Ale no nie wiem. Się boję, że zaraz mi coś na łeb skoczy. Nie, raczej nie. Co to jest? Maria, co ja żem złapał? Weź to! Tu mnie na hita zabiło? Że tak od razu? Mandrake. Ej, ale się tego przeżyć nie da. Tego się przeżyć nie da. Widzowie, tego się przeżyć nie da. Dosłownie. Dobra, tym razem nic nie kupuję, nie, bo mogą być na spawnie shearsy. Okej. No. Tak jak mówiłem. Tak jak myślałem. Są tutaj shearsy. Ej, ale ja nie wiem, co to za gówienko było. Tego łapać nie można chyba.
To jakieś dziwne gówienko jest. A to z góry leci? To gówienko jakieś? U, shifty potrzeba. Elo ptaszki. Klucz. A do czego klucz? Tutaj? Tam coś jest, ale ja nie wiem co. No okej. Idziemy, idziemy, idziemy. Ja dosłownie, widzowie, nic nie wiem, więc no. A co tu? O. Nic tu ciekawego nie ma. Gdzie mam teraz iść tak w ogóle? Mnie ciekawi. Chyba tam, nie? Tam. Auć! No już pierwsze kurde jakieś rzeczy, które przeszkadzają. Dobra. Jakiś w ogóle kapeluszek, kurde, takie tam. Ten jeszcze. Nie wiem. Ja nie wiem, widzowie, co tu jest. Ja w to nie grałem. I coś tu jest jeszcze? Nie ma. Ale mnie ciekawi, dokąd jest ten klucz. Tam jeszcze nie szliśmy. Musimy iść. Coraz bardziej czuję, że zaraz mi wyskoczy jakieś gówno na łeb. O, latarenka. Jakaś. O, jakie to dobre. Fajne to jest. Widzowie, ja nic nie wiem. Właśnie latarenka.
Dobra. To jest pierwszy horrorek, jaki ten. Auć. Ej, widzowie, <laughs> ja się tak wystraszyłem. To będzie pierwszy filmik ten z horrora. Nie podoba mi się to. Co my tutaj mamy? To chyba tutaj będzie potrzeba ten klucz. Co to jest? Co to za gówno? Co to? Co to było? Aha. Put it back where it came from. To my musimy to wziąć i to odłożyć tam, gdzie było. Aha, to tak działa. Ja nie wiedziałem. O kurde. Okej, let's go. Tutaj przycisk. Przycisk, taki fajny przycisk. Jezu, znów się zesrałem. Co to jest? Na pewno ten, już wiemy, co to jest ten Mandrake, nie? Pójdę sobie tam. Czemu by nie? Nie wiem, w którą stronę iść nawet. Co to w ogóle? To są jakieś trumny. O, dobra. U, jest kluczyk. Mamy to, co nam potrzeba. Okej. Teraz możemy to otworzyć. Jakiś kryształ. Ała! Walona pułapka.
Czy jest jakiś znak? Okej. Spanikowałem, nie wiedziałem, co zrobić, ale chyba zrobiłem dobrze. Dobra. Nie wiem, o co z tym chodzi. Tu jest jakieś przejście. A tu się nie da chyba przejść. Czy to jest właśnie tu, gdzie muszę? No nie, nie da się tu przejść. No to gdzie mam iść? Widzowie, ja nie wiem, o co z tym chodzi. O, jakiś kemping, co? O. Tu można by sobie zapalić świeczkę, ale nie mamy świeczki. Tam chyba jest exit. W którą stronę tam? Tutaj jeszcze nie byliśmy. Wchodzimy. Ja nie wiem teraz, gdzie ja chodzę. Czy to są jakieś kurde randomowe pokoje, do których ja nie powinienem nawet wchodzić? Czy to są właśnie te drzwi? Dobra. To był znak, że będzie... Dobra. Let's go. Udało się. O, jest kolejny. A nie, bo ja tu byłem. To już to wiemy. Tam było miejsce, gdzie byłem już. Ale pójdźmy sobie tutaj. Bo tutaj może coś być.
O, szafeczka. Przeszukuję sobie szafeczki. To jest bateria? O, bateria. A tutaj ślepy zaułek, okej. Ja myślałem, że akurat to trzeba tutaj ten mieć, ale to by nie miało nawet sensu. Pewnie. Mój mózg nie mózguje. Okej. Hajsik jakiś. Ciekawe, czy to przejdziemy na pierwszym odcinku. Okej. Dobra, chodźmy sobie może tam, bo ja tam nie byłem. Woda jakaś. Nie no, w sumie wcześniej już to zobaczyłem, ale nie wiem, chyba tam nie można pływać tam, bo był chyba taki znak. Pułapka, nie lubimy pułapek. Lawenda. Znaczy, kurde, jaka lawenda. Nie no, chyba to na serio jest lawenda. Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy to jest lawenda, bo ja nie wiem. Sorry za ten dźwięk. Jeżeli go w ogóle słyszeliście, ten dźwięk. Nie ma nic tu ciekawego. Gdzie ja mam iść? Się pytam, gdzie ja mam, kurde, iść? Tutaj ślepy zaułek. Się nigdzie nie idzie. Jest ślepy zaułek. Nic nie ma. Spróbujemy jeszcze tutaj, bo tutaj jest jakieś przejście chyba. Myślałem. Nie było to prawdą. Ja nie wiem ten. O co chodzi z tymi takimi przejściami dziwnymi. Co to? A to jest tam, gdzie przyszliśmy. To skąd przyszliśmy.
Nie, nie mam już światła, więc no. Muszę tak chodzić. Może coś na początku przeoczyłem. Nie, no to jest skąd przyszliśmy, to nic nie powinno być. Przecież nie. O, ja nie wiem, gdzie ja mam iść. To się nudne robi. Ale muszę w końcu wiedzieć, gdzie muszę pójść. Nie mam shearsów na pewno. A może były potrzebne gdzieś shearsy? Ja nie wiem. Może tutaj jest jakieś przejście, jakieś potajemne. Chociaż wątpię, nie no. Nie byłoby takiego przejścia. Dobra, widzowie, nie. Ja nie wiem. Mam dwa kolejne kluczyki. Gdzie ja mogę iść? Gdzie ja muszę iść? Czy wy wiecie? O, jak się wystraszyłem, Jezu! Jezuniu. Napiszcie w komentarzach, czy wiecie, o co z tym chodzi. Bo ja nie wiem. No, nie wiem, no. Dobra. Czekajcie. Może ja się wrócę w jakieś miejsce, gdzie już byłem. Po prostu i może, nie wiem, gdzieś coś będzie. To jest tak dużo miejsc. Ja nie wiem, gdzie ja byłem, a gdzie nie byłem.
Faktycznie może tutaj muszę iść. Dobra. To już wiemy, więc no. Czekaj, tu coś jest. To my tutaj powinni... Dobra. Znów to coś będzie. Żeby ja kompletnie nie wiedziałem, że jest takie miejsce. A to co jest? Nie wiem. Dowiedzieć się nie dowiem. Jak tu wąsko. Pójdę w tamtą stronę na razie. U. Mamy drugą lawendę. Gdzie my mamy to dać tak w ogóle? Mnie ciekawi. Bardzo mnie ciekawi. Jest jakieś miejsce. Tu będzie chyba coś. Co to jest? Co? A co to jest ten cały monument?
Widzowie. Ja nie wiem. Nie wiem, co to było. Napiszcie mi w komentarzach. Ja na pewno zrobię kolejny ten odcinek. Kolejny odcinek z tego. Na pewno zrobię z tego odcinek kolejny. Bo ja nic nie wiem, człowieku. Ludzie. Jakiś monument, kurde. Kto to jest monument? Sobie napiszcie mi w komentarzach. A ja kończę już ten filmik i elo.